To teraz mamy jakieś szanse przynajmniej. Tak jakby. Machniemy sobie to coś.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Fajeczkę.
Pewnie myślałeś, że dzisiaj nie umrzesz. Niespodzianka.
Wow, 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 wow. Niech tu do mnie nie biegną ci spaleńcy. Gość co chycił. Dużo ich tu było, to możliwe, że tędy trzeba iść. Debil. Skubana co mnie zaatakowała. Apteczka! A, ja mam full. Niepotrzebnie to jarałem.
Ała. Mordę. Już kurwa. Mordę.
The fuck, co tu się dzieje w ogóle? Co za samobójcy? Co? Co za kretyn? Gość mi z granatnikiem tu latał. Na takim małym terenie. Co za idioci tu są?
To na pewno szkodliwe.
Zapisz grę. Zapisujemy. Bo to przy takich kretynach tu ciężko. O niezapisywanie. Okej.
Wydaje mi się, że byłoby politycznie poprawnym najpierw pozabijać kobiety i kolorowych.
Wyjaśni mi ktoś, dlaczego strzelam kotami? Ale fajne.
To w sumie tylko jak napotka na człowieka, to to rąbię. O, wyjdę na te skrzyneczki, może coś tu znajdę. Albo na nie nie wyjdę. Nie, jednak nie wyjdę. Mam pełen magazynek. Co to było w ogóle, że mam tego pełen magazynek? Napalm, ło. Tu jest dalej. Nie, no.
I czy jest to dopuszczalne przez konstytucję?
Wow, ale to świetnie zabija w tutaj. O, jakieś drzwi. Dobra, z tym mogę łazić.
Jasna cholera!
Skubaniec by mnie rozwalił.
Chodziłem sobie za własnymi sprawami, ciesząc się prawem do noszenia broni, a wyście się... To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Chwila, chyba że wyjdę. Wyjdę, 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 wyjdę cały. Dobra, wyszedłem. <laughs>
No i kolejna grupa obrażonych. Cóż, chyba jednak nie mam podejścia do ludzi. <laughs> Na szczęście mam kamizelkę kuloodporną. <laughs> Zaraz, czy ja mam kamizelkę kuloodporną?
Autozapis, świetnie. W którą stronę ja teraz mam iść? O. W lewo, prawo. Nie. Teraz w lewo, prawo, lewo. Lewo. Tędy nie. To jest jakieś boczne przejście. Pójdziemy na główne. Hopsa.
Uwaga!
W sumie za wystawianie siurka też mnie mogą zamknąć, więc... <gasps> Jakie fajne ubranko.
Uwaga!
A idiota!
Ale glin. I teraz jeszcze słod jest nawet. Psz, psz, psz. Wyrzucone przeze mnie przedmioty, widzę, zostają na długo. Co my tu mamy? A to prosto po prostu. Ojejku, jaka nudna będzie teraz przechadzka taka tylko. W sumie mógłbym się tutaj zabawić, ale po co? Mam nadzieję, że na złomowisko pójdzie jakoś łatwiej.
Brać go!
O, o. Zobaczę, co się tam dzieje. <laughs> Ała! Ktoś mnie trafił. Krew się sypie.
Po co ja zaglądam, skoro i tak wiem, gdzie mam iść? Tylko że to przejście przez te... Wow, jacyś ekolodzy. Nowa grupka, która nie będzie mnie lubić. Tu są specyficznie ubrani. Hey, kids! <laughs> Świetny napis. Okej. Teraz tu wczytywanie powinno być. Idziemy sobie dalej. O, kotek, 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 kotek. Chodź, koteczku, chodź, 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 chodź. Mam cię. <laughs> Jaki fajny. A tam co to jest? Apteczka? Czyżby? Ale... O! O! Siekiera jest genialna. Siekiera da się tu na pół przeciąć. Jeszcze jakbym katanę znalazł, aby było, bym rzucał nią. W sumie tylko bym nią rzucał. Teraz tutaj mogą mnie dopaść jacyś goście. Ale póki co jest spokój. O, kotek. O, już powinienem shift i jest git. Chodź, kociuś, chodź, chodź. A? I mam 10 kociaków. Wczytywanie. Wow, ale zrobione złomowisko. Ja pierdziu. Kiepsko trochę. Jakiś gość w garniaku tu chodzi spoko. W ogóle. O, kotek. Oj, za daleko poszedłem. Nice.
Heja.
A ja.
Cześć! Ej, Chico! Potrzebuję alternator do Daibatsu z 87.
To będzie 500 zielonych.
Co? Są tu gliny?
Mów mi Tom Cruise.
Chyba powinienem był zaczekać, aż mi powie, gdzie on jest. Teraz muszę sam poszukać.
Wow! Wow! Dobrze to szybko strzela. Wow, jak te psy szybko biegają.
O, teraz muszę po tym przejść, super, to sobie zapiszę już w razie czego. Zapisz grę, tak. Mam coś ten, żeby się tu wzmocnić? O, tylko to.
To na pewno szkodliwe, ale...
O, udało się. To zrobimy save od razu. No dobra, szukamy teraz alternatora. Ale tego hajsu wszędzie chcą. Ciekawe, jak tu można kasę zarabiać. Nice. Fajny labirynt. Nie podoba mi się to. Czy ja mogę to rozwalić? Bo ja nie widzę innej drogi. Jednak nie to. Nie, nie mogę tego rozwalić. Po prostu idziemy jakąś inną drogą. O ile tego znajdę. No w sumie mogłem poczekać, aż mi gość powie, gdzie jest ten alternator. Chociaż by tak chyba nie powiedział. Wow. Ale zadupie. Jak wygląda alternator w ogóle? Obiłem się ta nazwa nieraz o uszy, ale jakoś nigdy nie zwróciłem uwagi, jak to wygląda. A, to jest to.
Dalej!
To do kliniki teraz. Ojejku. Już się zaczyna. Serio?
Teraz czuję nogi.
Ze psami. Psy mordował. Albo chrupki rozrzucę. To są psie psie. Aha, to są budy. Wow. Co, psy pewnie też mają ganki jak ten. O, cześć piesku.
LOL, złapał to. Złapał moją maczetę kręcącą się w zęby. Nice, co za pies. Ciekawe, którędy teraz mam wyjść. Bo się droga zmieniła oczywiście. Jak zwykle zresztą. Robimy taki labiryncik troszeczkę. Żeby szybciej było. Zapiszę sobie. Dobra, słyszę kota zbugowanego. Albo w stanie lękowym. Wow. W dupę mu jeszcze wpakuję. Wio do tego szlamu. Coś mi się ten z tłumnikiem wzmocnił. Wow, ła! Nie napalmem, panie. W ogóle co jest?
W mordę.
O fuck, wlazłem w to coś. Bierzemy Maryjechę. Co on w ogóle robi? Co to za dźwięk? Czyżbym się wracał?
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Nie, git idę. A już lecą pieski. Jejku, nie umiem z psami walczyć. Z ludźmi jest łatwiej. Dobra, ponownie przy tym sobie zapiszę. Kotek. Ops, mamy kotka. O, nie w tą stronę. To schowam, żeby nie było jakichś podejrzeń.